Wyobraź sobie człowieka, którego bali się Niemcy, szanowali podkomendni, a jego legenda rosła jeszcze za życia. Dowódcę, który potrafił wymknąć się z najlepiej strzeżonego więzienia, spadochroniarza szkolonego w największej tajemnicy, żołnierza, który zawsze wracał tam, gdzie było najtrudniej. To historia Jana Piwnika, pseudonim Ponury, jednej z najbardziej niezwykłych postaci polskiego podziemia. Witaj w serii Legendy Polskiego Podziemia. W tej serii opowiadam o ludziach, którzy świadomie ryzykowali wszystko: wolność, zdrowie, a często także życie swoich rodzin, tylko po to, by Polska kiedyś znów była wolna. Dziś poznamy historię człowieka, który nie lubił rozgłosu, nie szukał bohaterstwa, a jednak stał się symbolem odwagi i konsekwencji. Jan Piwnik urodził się 31 sierpnia 1912 roku we wsi Janowice, niedaleko Opatowa. Pochodził z prostej wiejskiej rodziny. Od najmłodszych lat wyróżniał się spokojem i uporem. Nie był krzykliwy, nie dominował siłą głosu, raczej konsekwencją. W dorosłym życiu wstąpił do policji państwowej. Tam szybko zauważono, że to człowiek odpowiedzialny, opanowany i twardy wtedy, kiedy trzeba. W 1939 roku wybucha wojna. Polska upada pod naporem dwóch okupantów. Piwnik, tak jak tysiące innych, próbuje walczyć, a później znaleźć sposób, by dalej służyć. Przedziera się przez Europę i ostatecznie trafia do Francji, a potem do Wielkiej Brytanii. I właśnie tam jego życie zmienia się na zawsze. W Anglii zgłasza się do elitarnego, ściśle tajnego programu. To formacja, o której długo nie wolno było mówić. Cichociemni. Wybrani żołnierze przechodzili najtrudniejsze szkolenia: sabotaż, dywersja, konspiracja, łączność, walka wręcz, przetrwanie, dowodzenie oddziałami w warunkach absolutnej tajemnicy. Odpadało większość. Piwnik przeszedł wszystko. Zdał. I pewnej nocy z 7 na 8 listopada 1941 roku zostaje zrzucony na spadochronie do okupowanej Polski. Od tej chwili jego życie to nie ćwiczenia, to realna gra, w której stawką jest śmierć albo sukces. Bardzo szybko trafia do pracy w strukturach podziemia. Bierze udział w planowaniu i dowodzeniu akcjami, które miały uderzać w niemiecki aparat represji. Jedną z najbardziej znanych operacji była śmiała akcja w Pińsku, uwolnienie więźniów z silnie strzeżonego więzienia. Plan ryzykowny, precyzyjny, wymagający absolutnej dyscypliny i udany. Ta akcja pokazuje, że Piwnik potrafi łączyć odwagę z chłodną kalkulacją i ogromną odpowiedzialnością za ludzi. W 1943 roku trafia w rodzinne strony, w Góry Świętokrzyskie.
Tu dowodzi zgrupowaniami partyzanckimi Armii Krajowej. Właśnie wtedy zaczyna funkcjonować jako Ponury. Dlaczego taki pseudonim? Podkomendni wspominali, że był małomówny, skupiony, zawsze poważny, niewiele żartował, rzadko podnosił głos, ale jednocześnie był sprawiedliwy i lojalny wobec swoich ludzi, nie zostawiał ich bez wsparcia. Oddziały Ponurego organizowały liczne akcje dywersyjne, atakowały posterunki, wysadzały linie kolejowe, utrudniały transporty i komunikację. Każda z tych akcji była ogromnym ryzykiem. Represje wobec ludności cywilnej były brutalne, dlatego Piwnik dbał o planowanie i minimalizowanie strat. W opinii wielu żołnierzy był dowódcą wymagającym, ale takim, któremu po prostu się ufało. Kiedy zbliża się koniec wojny, wydawać by się mogło, że najgorsze minie. Jednak dla żołnierzy polskiego podziemia sytuacja wcale nie staje się prostsza. Wschód zaczyna przejmować władzę, a nowe struktury komunistyczne likwidują dawne organizacje niepodległościowe. Wielu musi wybierać, uciekać, ukrywać się albo dalej walczyć. Piwnik otrzymuje kolejne zadanie. Zostaje skierowany na Kresy w okolice Nowogródka, na tereny dzisiejszej Białorusi. Wspiera tam polskie oddziały, które wciąż walczą z Niemcami, a jednocześnie muszą mierzyć się z coraz silniejszą kontrolą sowiecką. To jedna z najtrudniejszych faz jego życia. Mnóstwo napięć, niejasna sytuacja polityczna, ryzyko z każdej strony. 23 czerwca 1944 roku w czasie walk pod miejscowością Jewłasze Jan Piwnik zostaje śmiertelnie ranny. Umiera na linii frontu, z bronią w ręku. Zostaje pochowany na tamtych terenach. Dopiero wiele lat później jego szczątki sprowadzono do Polski i złożono w miejscu szczególnym na Wykusie, w rejonie, w którym działały jego oddziały. Dla wielu był to symbol. Dowódca wrócił do swoich. Wokół Ponurego narosło sporo ciekawostek. Podczas szkoleń cichociemnych uważano go za jednego z najbardziej zdyscyplinowanych kandydatów. Nie lubił rozgłosu, nie opowiadał o sobie, a jednak jego legenda rosła. Podkomendni wspominali, że zawsze jadł to samo co oni, nigdy nie korzystał z dowódczych przywilejów, był surowy, ale jednocześnie troszczył się o swoich ludzi. Po wojnie przez długi czas jego postać była przemilczana, nie pasowała do oficjalnej narracji. Dopiero po latach zaczęto przywracać pamięć o nim i o jego oddziałach. To był pierwszy odcinek serii Legendy Polskiego Podziemia, poświęcony Janowi Ponuremu Piwnikowi. Jego odwaga, determinacja i wierność sprawie wolnej Polski pokazują, jak wiele byli gotowi poświęcić żołnierze podziemia. Już wkrótce pojawi się kolejny odcinek, a wraz z nim następna niezwykła historia bohaterów, o których nie wolno zapomnieć. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić nowych filmów.
Twoje wsparcie naprawdę pomaga rozwijać ten projekt. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce.